Witam serdecznie wszystkich amatorów bukmacherki. Ubiegły tydzień to pięć trafnych typów, ale niestety możemy powtórzyć rymowankę Napoli, Napoli, ci kupon, wiadomo co. Czy w ten weekend będzie komplet sześciu trafów? Zobaczymy, jak tym razem spisała się nasza facebookowa społeczność typerska. Partnerem naszej serii z typami niezmiennie pozostaje Betcris, który za pełną rejestrację z naszego linku oraz pierwszy depozyt daje bardzo ciekawe bonusy na start, a konkretnie powitalny freebet na pie... Freebet? A konkretnie powitalny freebet na pięć dyszek oraz cashback, który pozwoli Ci zagrać pierwszy zakład bez ryzyka aż do pięciuset złotych. W skrócie, jeżeli jakimś cudem Twój pierwszy kupon nie wejdzie, to otrzymasz zwrot stu procent stawki na konto bonusowe. Link do rejestracji znajdziesz oczywiście w opisie. Zaczynamy od Ligi Francuskiej, a konkretnie od jedynego piątkowego meczu, w którym to Rennes podejmie Monaco. Oba zespoły w ostatnim czasie grają bardzo ofensywny futbol, co przekłada się na sporą liczbę strzelanych goli. Ich mecze bezpośrednie również wyglądają obiecująco, ponieważ w ostatnich dziesięciu spotkaniach obie drużyny zawsze zdobywały przynajmniej po jednej bramce. Jeżeli dodamy do tego fakt, że jedni i drudzy walczą o europejskie puchary, to raczej wyjdą do tego spotkania dość ofensywnie i zobaczymy otwarty mecz obfitujący w bramki. We Francji mamy jeszcze jedną propozycję, tym razem wybieramy spotkanie Bordeaux i Lyonu rozgrywane w niedzielę. Bordeaux to najgorsza defensywa w lidze i ma aż siedemdziesiąt jeden straconych bramek, jednak potrafi też strzelać, przez co średnia bramek na mecz to ponad trzy i pół, co jest najwyższym wskaźnikiem w całej stawce. Jeżeli chodzi o mecze wyjazdowe, to goście na piętnaście spotkań wygrali tylko dwa razy z drużynami z dolnej części tabeli, a do tego w trzech z tych spotkań padały mniej niż trzy bramki. Myślimy, że walczący o puchary Lyon grający u siebie powinien zdobyć przynajmniej punkt, a w całym meczu zobaczymy więcej niż dwa trafienia. Dwa kolejne zakłady to mecze włoskiej Serie A, gdzie startujemy w Rzymie. Rozpędzone Lazio podejmie słabą na wyjeździe ekipę Torino, dlatego stawiamy w tym meczu na zwycięstwo gospodarzy i kolejny dorobek strzelecki Ciro Immobile, który w poprzedniej kolejce strzelił aż trzy gole. Na ostatnich pięć spotkań w lidze Lazio wygrało aż cztery, a jego bilans domowy to dziewięć zwycięstw, cztery remisy i tylko dwie porażki. Torino jest w dołku i choć w ostatnim meczu zremisowało bezbramkowo z Milanem, to jednak na wyjazdach spisuje się o wiele słabiej i zaliczyło tylko trzy wygrane spotkania. Widzimy też, że w dziesięciu ostatnich spotkaniach w lidze goście strzelali co najwyżej jednego gola i aż cztery razy nie trafiali do siatki, zatem faworytem nie będą. Lazio ma szansę na Ligę Mistrzów i jest w gazie, zatem nie zostaje nam nic innego, jak postawić na gospodarzy. We Włoszech patrzymy jeszcze na spotkanie Sassuolo, które ostatnio udało się trafić idealnie. Drużyna gości jest mega ofensywna i do tej pory wszystkie jej mecze na wyjeździe to minimum dwa gole, a sam zakład, że nie przegrają, też jest bardzo prawdopodobny.
Cagliari jest w sporym dołku, traci dużo bramek i Sassuolo nie wygrało od dwa tysiące szesnastego roku, zatem taki zakład wydaje się nam być bardzo ciekawą opcją na ten weekend. Także zachęcamy właśnie do tego typu. Nie zapominamy o angielskiej Premier League, w której ponownie wybieramy mecz będącego w dobrej dyspozycji Tottenhamu. Zespół ten jest ostatnio w bardzo dobrej formie, bo ma serię czterech wygranych i od siedmiu kolejek strzela swoim rywalom minimum dwa gole. Jeśli chodzi o mecze domowe, to Koguty na dziesięć spotkań aż osiem razy zdobywały minimum dwie bramki, zatem z regularnie tracącym gole na wyjazdach Brighton powinno być podobnie. W świetnej formie są Harry Kane oraz Son. Zespół walczy o Ligę Mistrzów, dlatego minimum dwa trafienia dla Tottenhamu wydają się być najlepszym typem, co potwierdza największa liczba głosów w naszej grupowej ankiecie. Typowanie kończymy w Waszej ulubionej lidze, czyli polskiej Ekstraklasie. Na naszym radarze pojawia się pojedynek Bruk-Bet, Termaliki Nieciecza oraz Rakowa Częstochowa. Dla obu ekip będzie to bardzo ważne spotkanie, bo gospodarze walczą o utrzymanie, zaś goście wciąż grają o mistrza i na pewno determinacji tu nie zabraknie. Piłkarska jakość stoi zdecydowanie po stronie Rakowa, który nie przegrał od dziesięciu kolejek, wygrał cztery z pięciu ostatnich wyjazdów, yy, i rywala z Niecieczy pokonał w ostatnich pięciu meczach w lidze i pucharze, dlatego proponujemy postawić na zawodników Marka Papszuna. Teraz to, co tygryski lubią najbardziej, czyli konkurs, w którym razem z Betcrisem przygotowaliśmy dla Was trzy freebety po pięć dyszek i zgarnie je trójka najszybszych typerów. W tym odcinku Waszym zadaniem będzie wytypowanie dokładnej liczby rzutów rożnych w niedzielnym hicie La Liga pomiędzy Sevillą i Realem Madryt. Pamiętajcie, że aby móc skorzystać z nagrody, należy mieć w pełni aktywne konto w Betcris, dlatego lepiej zarejestrować się od razu. Link znajdziecie oczywiście w opisie filmu. I na koniec e, pożegnanie, także żegnam się z Wami, życzą, e, jeszcze raz. E, I na koniec pożegnanie. E, żegnam się z Wami, życząc e, trafnych typów. Dzisiaj, jak widzicie, e, nagrywamy w surowych wnętrzach, ale i prowadzący jest trochę surowy, więc wszystko jakby się spina. E, nie przedłużając, wszystkiego dobrego, widzimy się niebawem. Pozdrowienia.